Witam serdecznie, nazywam się Monika Cywińska, jestem instruktorką fitness i pilates dla kobiet w ciąży i mam z maluchami. Prowadzę zajęcia według mojego autorskiego programu Mama Fit i dzisiaj razem z Eweliną i z Natalią pokażemy Wam kilka ćwiczeń, które pomogą Ci, jeżeli doskwierają Ci bóle pleców, jesteś w ciąży, doskwierają Ci bóle pleców lub chcesz wzmocnić mięśnie pleców i brzucha, żeby tych bóli uniknąć. Zaczynamy przede wszystkim od ustawienia postawy ciała, o czym warto pamiętać w czasie całego treningu i warto też pamiętać o tym na co dzień. W ciąży, kiedy brzuch rośnie, mięśnie brzucha się rozciągają. Mięśnie brzucha przede wszystkim proste, czyli ten prosty mięsień brzucha, który tworzy takie dwa paski przez środek brzucha i mięśnie poprzeczne. One się najbardziej rozciągają w ciąży. Co to powoduje? Co się wtedy dzieje? Wtedy ten rozluźniony brzuch, tutaj te mięśnie puszczają, bo są rozciągnięte, w związku z tym tworzą się napięcia tutaj w dolnej części kręgosłupa i często kobiety w ciąży narzekają właśnie na bóle w dolnym odcinku kręgosłupa. Dla równowagi zaczynają się garbić górne plecy i pochylać się głowa, przez co zaczyna z czasem też, możesz też odczuwać bóle pleców w górnej części kręgosłupa. Dlatego my staramy się przede wszystkim te wszystkie ćwiczenia, które tutaj robimy, na to się nastawić, żeby tą postawę ciała utrzymać. Więc na czym to polega? To jest bardzo proste. Po prostu napinamy lekko, zasysamy lekko ścianę brzucha do kręgosłupa. Popatrzcie, stańcie dziewczyny bokiem i pokażcie, jak to wygląda. Czyli przytulamy lekko dzidziusia swoim brzuchem. Ustawiamy wtedy miednicę, czyli nawet nie trzeba w to włożyć jakiegoś wysiłku, nie myśleć o tej miednicy. Wystarczy zassać pępek, żeby ta kość ogonowa delikatnie odchyliła się do podłogi i tego wygięcia w dolnym odcinku kręgosłupa nie było. Oczywiście utrzymujemy też ściągnięte łopatki, barki odciągnięte do dołu, czyli rozluźniamy górę pleców, czubek głowy unosimy do góry, rozluźniamy ręce, a napięcie brzucha lekkie pozostaje. Ten nawyk staramy się właśnie podczas tych ćwiczeń sobie wyrobić i utrzymać ten lekkie napięcie brzucha, które dziecko odczuwa jako przytulenie. Twoim brzuchem przytulasz dziecko właśnie tym lekkim zassaniem pępka. Ważny jest też oddech. W czasie tych ćwiczeń, kiedy mamy ten napięty brzuch, nie spłycamy oddechu. Mniej oddychamy wtedy torem brzusznym, czyli przeponą, co i tak jest utrudnione. Im większy masz brzuch, tym trudniej przy wdechu przeponie opuścić się, bo powiększona macica utrudnia to opuszczanie się przepony, więc my też ćwiczymy od razu oddychanie torem piersiowym. Dziewczyny, połóżcie ręce na brzuchu, poczujcie ten zassany pępek i weźcie głęboki wdech, rozszerzając żebra.
I wydech, żebra się zwężają. Czyli ten oddech staramy się utrzymywać w czasie ćwiczeń. Będziemy to ćwiczyć. Na początku może to nie być takie odruchowe, ale z czasem nabierzecie tego nawyku i będzie Wam łatwiej. Opuszczamy ręce. Zaczniemy od ćwiczenia rozluźniającego szyję i rozgrzewającego odcinek szyjny kręgosłupa. Z wydechem opuszczamy głowę do przodu. Wdech góra. Wydech do tyłu. I wdech góra. Do lewego ramienia. I wdech góra. I do prawego ramienia. I wdech góra. Powoli opuszczamy głowę do przodu, do tyłu. Staramy się w tym czasie utrzymać napięcie brzucha, oddech żebrami. Staramy się nie bujać na boki razem z głową. Tutaj mój synek Tymon, prawie roczny chłopak, będzie nam towarzyszył w czasie tych treningów. Pewnie się włączy, jak go znam, szczególnie jak się położymy na ziemi. Bardzo lubi brzuszki. Lubi się położyć na brzuszku, <laughs> mamy z brzuszkiem, dlatego dziewczyny będziecie tutaj musiały być czujne, ale dziewczyny już znają Tymka i wiedzą, <laughs> że lubi się przytulić do innych dzidziusiów. Opuszczamy głowę do przodu i przetaczamy od jednego ramienia do drugiego. Z wydechem głowa się stacza w dół, z wdechem wtacza się do ramienia. Staramy się utrzymać ciało cały czas w jednej linii. Lekko zassany pępek. Nie bujamy się na boki całym ciałem, tylko sama głowa. Nie robimy pełnych kółek. Pamiętaj, że to mają być półkola, szczególnie na początku treningu. Raczej nie wykonujemy pełnych okręgów i takich mocnych odchyleń okręgów głową, tylko półkola przez przód ciała. I opuszczamy głowę do przodu, zaplatamy ręce z tyłu głowy. Nie naciskajcie, tylko po prostu zaplecione ręce oprzyjcie z tyłu głowy. Weźcie głęboki wdech i z wydechem rozluźniamy szyję. Jeszcze jeden głęboki wdech i z wydechem rozluźnij. I skieruj twarz w stronę prawego uda. Weź głęboki wdech, z wydechem rozluźnij szyję. I to samo w drugą stronę. Wdech i wydech. Opuść ręce, unieś głowę. Ściągnij łopatki, zassaj pępek, czyli postawę ciała cały czas trzymamy. Sięgamy brodą jak najdalej za lewe ramię. I wracamy do centrum. I druga strona. Wydech i wdech. Staramy się łączyć ruch z oddechem, czyli wydech, kiedy przenosimy głowę do boku, wdech, kiedy wracamy do centrum. Pamiętamy o napięciu brzucha, postawie ciała, ściągniętych łopatkach, nie podciągamy barków. Sięgamy brodą jak najdalej, tak jakbyśmy chciały spojrzeć do tyłu, ale jednocześnie barki i biodra patrzą do przodu. Nie skręcamy całej sylwetki, tylko samą głowę. <clears throat> I ostatni raz w drugą stronę. Wydech i wracamy do centrum. Jeszcze jedno ćwiczenie. Opuszczamy głowę do lewego ramienia. Połóż lewą rękę na głowie, a prawą wyciągnij do boku. Jeszcze 4, 3, 2. I opuszczamy to samo w drugą stronę. Sięgamy do boku, odchylamy lekko rękę. Po co tą rękę odchylamy? Jakbyś opuść na chwilę rękę, czuję, że wtedy mniej tutaj się rozciąga, prawda? Czyli to lekkie odchylenie ręki jest do takiego momentu, kiedy czujemy, że jest optymalne rozciąganie tutaj z boku, w tych ścięgnach tutaj z boku szyi. I opuszczamy rękę, unosimy głowę. Bierzemy głęboki wdech. Z wydechem przenosimy ręce na biodra. Uginamy nogi. I może stańmy bokiem, dziewczyny, stańmy bokiem, bo przodem do siebie możecie się ustawić i podciągamy biodra do przodu, a potem wracamy do tej pozycji wyjściowej. Wydech do przodu, czyli lekko mocniej napinamy brzuch, przytulamy dzidziusia brzuchem, podciągamy biodra, używamy świadomie mięśni brzucha, żeby podciągnąć biodra w przód. Utrzymujemy w tym samym czasie ściągnięte łopatki, nie pochylamy głowy. Wydech, podciągnij biodra i wdech, wróć. Jeszcze wydech i wdech. Jeszcze dwa razy. I ostatni raz wydech, podciągamy i wracamy. Teraz przodem stamy do kamery. Ugnijcie lekko nogi, cały czas nogi lekko ugięte i teraz skośne mięśnie brzucha, czyli podciągamy biodra raz do jednego, raz do drugiego barku. Staramy się, żeby to nie było tylko wypchnięcie bioder nogami, ale także zassanie skośnymi mięśniami brzucha, czyli nie tylko wypychamy, ale też podciągamy właśnie biodra. Super. Czyli jednocześnie rozgrzewamy tutaj dół kręgosłupa, wzmacniamy skośne mięśnie brzucha, jak również rozgrzewamy biodra, co jest bardzo też częste są te bóle kręgosłupa często też obejmują obszar miednicy, związane są też czasami z bólami miednicy i te biodra, tą miednicę też będziemy starać się rozluźnić podczas dzisiejszego treningu. I ostatni raz w jedną i w drugą stronę. I teraz nasze biodra, cały czas nogi ugięte, obrysowują stopy, czyli robimy szerokie kółeczka, cały czas te biodra się rozgrzewają, dół kręgosłupa się rozgrzewa, obszerne kółeczka rysujemy wokół swoich stóp. I w drugą stronę zaczynamy rysować koła. Obszerne kółeczka. I jeszcze ostatnie kółeczko. I prostujemy nogi. Zasysamy brzuchy, ściągnięte łopatki. Mocne ręce. Teraz poczujcie, że ręce są mocne. Przenieście je na wysokość barków. Jedna się unosi ręka do góry, druga do dołu. Może stańmy znowu bokiem, dziewczyny. Stańmy bokiem do tego ćwiczenia, czyli żeby pokazać, o co chodzi. Napięcie brzucha, kość ogonowa do dołu, nie pochylamy głowy, dociągamy jedna ręka do góry, druga do dołu i przenosimy poza oś ciała. Z wydechem się ręce zbiegają i znowu druga strona. Staraj się to jeszcze troszeczkę, Natalia, podciągnąć kość ogonową pod siebie. Czyli to napięcie brzucha. Przytulamy lekko dzidziusia, czyli nie robimy tego.
Nie wyginamy, nie puszczamy napięcia brzucha, nie robimy pochylenia głowy, to są takie dwa najczęstsze błędy. Staraj się zwrócić uwagę, czy ty nie robisz właśnie tych błędów, czy szyja jest rozluźniona, czy brzuch jest lekko naprężony. Czyli cały czas jest mocna praca mięśni górnej części pleców, mięśnie między łopatkami dociągają ręce w tył, ale jednocześnie zachowujemy postawę ciała, nie tracimy tej sylwetki, którą ustaliłyśmy na początku. I ostatni raz, czyli oddychamy żebrami. Żebra się rozszerzają, kiedy ręce się rozkrajają, zwężają, kiedy wracają na wysokość barków. I powoli ostatni ruch, wnętrza dłoni unosimy do góry, opuszczamy ręce niżej i teraz stajemy przodem, ściągnięte łopatki, zasysany pępek, lekko rozchylone obie ręce i wydech, powrót. Czyli przenosimy ręce na chwilę do góry, przenosimy poza oś ciała, ale jednocześnie trzymamy napięcie brzucha. Wdech, super. I wydech. I jeszcze. Wdech, super dziewczyny, o to chodzi. I jeszcze dwa razy. Nie pochylamy głowy, nie odsuwamy bioder w tył. Żebra się rozszerzają przy wdechu. Ostatnie powtórzenie. Wdech. I rozluźniamy ręce. Zataczamy dwa kółeczka do przodu, dwa kółeczka do tyłu. Rozluźnione ręce i stajemy nieco szerzej. Palce mogą być lekko na zewnątrz, delikatnie na zewnątrz. I teraz jedna ręka zsuwa się w dół, a drugą ręką ciągniemy do boku. Ale zwróć uwagę na ustawienie bioder, czyli kość ogonowa cały czas pokazuje miejsce między stopami. Nie wypycham bioder ani tutaj, ani tutaj, ani nie przekręcam w tą stronę, w tą stronę. Czyli pilnuję postawy ciała, to jest pierwsza rzecz. Potem ciągnę do boku. Super, dziewczyny, super. I powoli przenoszę rękę do przodu, roluję tylko górę, odcinek piersiowy i szyję. Jesteśmy w dole, rozluźnij barki, na wydechu rozwiń kręgosłup. To samo druga strona. Sięgamy do boku, pilnujemy bioder, nie wychylam tutaj, ani tutaj, nie przekręcam bioder, trzymam nieporuszone ciało. Pociągnij jeszcze, poczuj, jak się skóra na żebrach naciąga, jak się wyciągają te mięśnie przykręgosłupowe. I teraz powoli przenosimy, rolujemy tylko odcinek piersiowy i szyję. Bierzemy wdech, na wydechu rozwijamy kręgosłup, na końcu rozwija się szyja i wtacza się głowa. Teraz zaplatamy ręce w dole, wnętrza dłoni przenosimy do przodu, uginamy nogi, podciągamy biodra, chowamy głowę. Prężymy mocno plecy do tyłu, możecie się ustawić na chwilę bokiem, dziewczyny, żeby pokazać, jak to wygląda. <clears throat> Podciągnięte biodra, schowana głowa, lekkie napięcie brzucha podciąga te biodra, rozluźnione są plecy. Jeszcze 4, 3, 2. Rozplatamy i zaplatamy z tyłu. Ściągnij łopatki. Przybliż nadgarstki tyle, ile Ci się uda. I unieś ręce do góry tyle, ile Ci się uda. Przy tym staraj się nie pochylić, tylko ustawić tułów prostopadle. Nie musi to być wysoko, nie musisz tak bardzo wysoko. Tyle, ile czujesz. Każde rozciąganie, które robimy w ogóle ma być uczuciem przyjemnego rozciągania, nie przekraczamy granicy komfortu, tym bardziej w ciąży nie ćwiczymy na maksa w tym rozciąganiu.
Rozluźniamy ręce. Stajemy znowu w tym lekko rozszerzonym, szerzej troszkę nogi niż biodra. Kciuki przyklejamy do mostka, szerokie łokcie, nieruchome biodra i skręcamy same barki. Wydech. Biodra patrzą na wprost, super. Czyli lekkie napięcie brzucha i wróć do centrum. Wydech, pilnuj nieruchomych bioder, a same barki się skręcają. Teraz rozgrzewamy mniej więcej miejsce, gdzie łączy się odcinek lędźwiowy i piersiowy, tam mniej więcej ten środek kręgosłupa. W swoim tempie, z wydechem na zewnątrz, wdech do centrum. Powtarzamy jeszcze kilka razy. Dodam jeszcze a propos tego rozciągania, którego trochę będziemy jeszcze dzisiaj robić, że właśnie nie wykonujemy tych ćwiczeń rozciągających na 100%, dlatego że w ciąży działa taki hormon, który się nazywa relaksyna. On pomoże Ci urodzić dziecko, żeby miednica się lekko rozszerzyła, ale on też działa na inne stawy, więzadła w Twoim organizmie. W związku z tym te Twoje stawy i więzadła są bardziej rozluźnione i dlatego bardziej są podatne na kontuzję, dlatego rozciągamy się z uwagą. Odsuwamy ręce nieco do przodu. Przenosimy całe ręce w prawą stronę i skręcamy się do boku. Całe barki. 4, 3, 2. I wracamy do centrum. Przenosimy w drugą stronę i skręcamy barki. 4, 3, 2 i wracamy. Opuszczamy ręce i zaczynamy roll down, czyli rolowanie kręgosłupa, jeden kręg po drugim. Schodzimy do pełnego skłonu. Jeżeli macie ochotę, dziewczyny, możecie stanąć szerzej, tak żeby Wam było wygodnie z brzuchami, żeby Wam było po prostu komfortowo. I zostajemy w dole chwilkę. Ta chwilka będzie krótsza u dziewczyn, które są w końcówce ciąży, z tego powodu, że one po prostu już będzie im niewygodnie w tej pozycji, że ten ciężki brzuch może uciskać na żołądek i to jest nieprzyjemna pozycja właśnie dla tego żołądka, ale przyjemna jest za to dla pleców, które w tej pozycji się rozluźniają, dlatego proponuję rolować kręgosłup i chwilę pozostać w tym skłonie, tyle ile będziesz czuła się komfortowo. Weź jeszcze dwa wdechy i wydechy. Rozluźnij ciało, staraj się puścić ramiona, dłonie, przedramiona, rozluźnij brzuch, dół brzucha, mięśnie dna miednicy, czyli mięśnie krocza. Rozluźnij, czujemy tył uda, ścięgna podkolanowe, jak się rozciągają. Czujemy, że mięśnie między łopatkami puszczają napięcia, szyja, twarz, policzki, powieki, całe ciało. Jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. I teraz ugnij nogi tak, żebyś swobodnie mogła dosięgnąć rękami do podłogi. Pięta, palce, przybliżamy stopy na szerokość brzucha i siadamy w siadzie płotkarskim. Siadamy w siadzie płotkarskim.